Jeśli chcesz grać akordy na całym gryfie, a zdobytą dzisiaj wiedzę wykorzystać również w graniu solówek, które świetnie pasują do podkładu, podkreślając równocześnie zmiany akordów, które w nim zachodzą, to koniecznie oglądaj to wideo do końca. Ja jestem Wujek Szpon, a ty oglądasz kanał W Szponach Gitary. Kanał, który prężnie rozwija się dzięki wsparciu patronów, którym serdecznie dziękuję za wsparcie. Tych sposobów na urozmaicenie gry akordowej lub gry solowej opartej o dźwięki akordowe będzie dokładnie tyle, ile znajdziemy kształtów podstawowych akordów. A więc w tym odcinku zagoszczą takie akordy jak C, A, G, E, D. Niektóre z nich znane również w dwóch odmianach, durowej i molowej. Aby dany kształt akordu przenieść w dowolne miejsce na gryfie, wystarczy wiedzieć, gdzie jest jego pierwszy dźwięk, od którego bierze się jego nazwa. Ten dźwięk w świecie muzyki znany jest jako interwał o nazwie pryma. Na pierwszy ogień bierzemy dobrze nam znany akord D-dur. Jego pryma to pusta struna D cztery oraz trzeci próg na strunie B dwa. Przesuńmy zatem teraz ten akord o jeden próg dalej, zastosujmy nowe opalcowanie. Naszym uszom i oczom ukazał się pięknie brzmiący akord Dis-dur. Jeszcze jeden próg dalej i mamy ładnie brzmiący akord E-dur. Zobacz teraz, jak będzie wyglądał akord D-dur zagrany próg po progu.
D-dur, Dis-dur, E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur, Gis-dur, A-dur, Is-dur, B-dur, C-dur, Cis-dur, D-dur oktawę wyżej.
Jak widać, ta metoda jest bardzo prosta i powtarzalna. Po prostu polega na tym, że jeśli przesuwamy akord o jeden próg dalej, przypisujemy mu następny dźwięk zaczerpnięty z chromatycznego ciągu dźwięków, który zawsze będzie brzmiał tak. C, Cis, D, Dis, E, F, Fis, G, Gis, A, Is, B, C. Tym oto sposobem łatwo i szybko udało nam się utworzyć wszystkie możliwe akordy pochodzące od kształtu akordu D-dur. Teraz pewnie zadasz pytanie, ale co z akordem d-moll? Czy jego tak samo można przenosić? I odpowiedź nie może być inna niż tak, oczywiście. Zerknij na to.
D-moll, Dis-moll, E-moll, F-moll, Fis-moll, G-moll, Gis-moll, A-moll, Is-moll, B-moll, C-moll, Cis-moll, D-moll oktawę wyżej.
Nie będę teraz przedłużał, po prostu zagram Ci szybko kolejne dostępne kształty, a potem skupimy się na tym, jak je stosować w praktyce, co niejako jest tym, na co chyba każdy tutaj czeka. A teraz zobacz, jakie akordy uzyskasz, korzystając z kształtu E-dur zagranego na całym gryfie próg po progu.
E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur, Gis-dur, A-dur, Is-dur, B-dur, C-dur, Cis-dur, D-dur, Dis-dur, E-dur oktawę wyżej.
Zobacz teraz, jak będzie wyglądał cały gryf wypełniony kształtem akordu E-moll.
E-moll, F-moll, Fis-moll, G-moll, Gis-moll, A-moll, Is-moll, B-moll, C-moll, Cis-moll, D-moll, Dis-moll, E-moll oktawę wyżej.
Teraz pora na akord A-dur.
A-dur, Is-dur, B-dur, C-dur, Cis-dur, D-dur, Dis-dur, E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur, Gis-dur, A-dur oktawę wyżej.
No to teraz pora na kształt akordu A-moll zagrany na całym gryfie.
A-moll, Is-moll, B-moll, C-moll, Cis-moll, D-moll, Dis-moll, E-moll, F-moll, Fis-moll, G-moll, Gis-moll. A-moll oktawę wyżej.
Zobacz, jak zagrać kształt akordu C-dur na całym gryfie.
C-dur, Cis-dur, D-dur, Dis-dur, E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur, Gis-dur, A-dur, Is-dur, B-dur, C oktawę wyżej.
A teraz kształt akordu G-dur na całym gryfie.
G-dur, Gis-dur, A-dur, Is-dur, B-dur, C-dur, Cis-dur, D-dur, Dis-dur, E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur oktawę wyżej.
Aby opanować grę akordową na całym gryfie, pamiętaj, że każdy akord możesz znaleźć w wielu nowych dla Ciebie miejscach. Powiedzmy, że pierwszym akordem, którego będziemy szukali, będzie akord C-dur, a więc poszukiwania powinno się zacząć od takich kształtów akordów durowych jak C, A, G, E, D.
Zobacz teraz, jak łatwo i szybko możesz zagrać wybrany przez Ciebie akord na całym gryfie, korzystając tylko i wyłącznie z podstawowych kształtów akordów, które już znasz. Możesz również skorzystać z dodatkowego suplementu lekcji, który jest dostępny dla patronów wszystkich progów, aby łatwo i szybko je znaleźć bez zbędnego wysiłku. Pamiętaj tylko, aby mimo wszystko opanować tą metodę i umieć ją zastosować bez żadnych materiałów dodatkowych. Najwyższa pora spróbować zastosować zdobytą wiedzę w praktyce. Zrobimy to na bazie progresji akordowej o takich akordach jak C-dur przechodzący na A-moll. Zacznijmy trochę zabawnie, ponieważ wykorzystasz kształt akordu C-dur do zagrania akordu C-dur, co się wiąże z zagraniem po prostu akordu C-dur, więc do dzieła! W kształcie akordu C-dur pryma znajduje się na piątej oraz drugiej strunie. W zależności jaki dźwięk znajdzie się w tych miejscach zaznaczonych na niebiesko w diagramie, to właśnie taką nazwę nadamy temu durowemu akordowi. Pamiętaj, miejsce na gryfie nadaje nam nazwę akordu, a jego kształt oznacza funkcję, czyli to, czy będzie on durowy czy molowy. Zagrajmy teraz akord C-dur, korzystając z kształtu akordu A-dur. Aby lepiej zrozumieć tą metodę, koniecznie zerknij na ten diagram. Oprócz tego, jakie dźwięki masz zagrać, zaznaczono na nim na niebiesko prymę oraz oktawę tego akordu. To, jak nazwiemy ten akord, bierze się właśnie z tego, jaki dźwięk będzie w miejscu tych niebieskich zaznaczeń. W naszym przypadku musi tam być oczywiście dźwięk C. Musisz zatem sprawdzić, gdzie znajduje się dźwięk C na piątej oraz trzeciej strunie. Ja wiem, że będzie to próg trzeci na piątej strunie oraz próg piąty na strunie trzeciej. Teraz uwaga, uwaga, od tego momentu nie będę mówił, jaka pryma w którym miejscu się znajduje, po prostu spoglądaj na diagramy akordów. C-dur w kształcie akordu E-dur. Teraz najgorsze, C-dur w kształcie akordu G-dur, to jest rzeźnia, tego się nie powinno grać. Zobacz, jak mi palce latają. Ha, udało się wszystkie dźwięki zagrać w miarę. <laughs> Do pominięcia, raczej się to gra szczątkowo. Zagrajmy ostatni akord, czyli D-dur. Pora na drugi akord w naszej piosence, będzie to A-moll. Aby go zagrać, musimy przebierać spośród molowych kształtów, a mamy do dyspozycji takie kształty jak E-moll, A-moll oraz D-moll. Aby zagrać A-moll, naturalnie rozpocznijmy od skorzystania z kształtu akordu A-moll.
Przejdźmy zatem do amola zagranego za pomocą kształtu akordu e-moll. Następnie przechodzimy do akordu a-moll zagranego od akordu d-moll. I jako ostatni myk możesz zagrać akord a-moll kształtem a-moll, ale oktawę wyżej za pomocą poprzeczki barré, tylko tu jest trochę mało miejsca, ja osobiście ledwo się mieszczę. Nie dam rady w pełni złapać poprzeczki.
Pora złożyć teraz wszystko w całość i zobaczyć, jak wygląda taki przykład w praktyce. No, i jeszcze jedno. Prawie całkowicie bym zapomniał, że możesz ogrywać te akordy w dowolny, wygodny dla Ciebie sposób. Czy to biciem akordowym, czy może grając każdy dźwięk z osobna, tworząc tak zwany arpeggio. A teraz zerknij na bardzo ciekawy przykład, który przemieszcza nam wybrane akordy, dodając do tego pustą strunę w basie.
Zanim przejdziemy do dalszych przykładów, opowiem Ci o kilku ważnych rzeczach. Po pierwsze, pamiętaj, że przenoszenie znanych już dobrze akordów w nowe rejony na gryfie będzie wiązało się z koniecznością wymyślenia im nowych opalcowań. Nierzadko wymaga to zastosowania tak zwanej poprzeczki barré. Po drugie, nie zawsze musisz grać cały akord przez wszystkie dostępne w nim struny. Czasami lepiej jest wybrać te kilka, które nam bardzo ładnie pasują. A po trzecie, podstawowa wiedza na temat dźwięków na gryfie oraz znajomość interwałów na pewno pomogą Ci wyciągnąć absolutne maksimum z dzisiejszej lekcji. W razie czego stosowną lekcję, która pomoże Ci to opanować, umieszczę w opisie tego filmu oraz przypnę tutaj u góry. Podczas gry solowej niewątpliwie zyskujemy ogromną swobodę. Możesz dowolnie grać dźwięki należące do aktualnie granego w tle akordu, mieszając je swobodnie z dźwiękami należącymi do tonacji utworu.
Zobacz teraz, jak wygląda przykład takiej gry. Aby świetnie solowo ograć akord G-moll, wykorzystajmy jego trzy odpowiedniki, korzystając z kształtów takich akordów jak E-moll, A-moll, D-moll, które znajdziesz na wyświetlanych pozycjach. Spróbuj teraz dodać do tych dźwięków dźwięki pochodzące z pentatoniki G-moll. Uwaga, za chwilę zmieniamy akord na As-dur. Postaraj się wylądować na jednym z jego dźwięków za cztery, trzy, dwa, jeden, zero. A teraz wracamy do G. Oczywiście podczas dzisiejszej lekcji zdążyliśmy lekko liznąć temat. Niewątpliwie będzie on wymagał od Ciebie dużo sumiennej pracy, aby oswoić się z grą na całym gryfie. Możesz sobie wyobrazić, że rozpoczynasz nową rozgrywkę w grze strategicznej, podczas której lądujesz na środku mapy, dookoła Ciebie jest widoczny mały jej skrawek, a całość jest spowita tak zwaną mgłą wojny, którą stopniowo trzeba rozwiewać, w naszym przypadku odkrywając nowe meandry gryfu. A do dzisiejszej lekcji stworzyłem specjalny suplement, który ułatwi Ci pełne poznanie tematu. Suplement jest dostępny dla wszystkich patronów bez względu na to, jaką kwotą wesprą rozwój kanału, a w jego skład wchodzą diagramy akordów wraz, i tu najważniejsze, opalcowaniem, interwałami i innymi sensownymi notatkami ułatwiającymi Ci granie akordów na całym gryfie. Mam nadzieję, że dzięki dodatkowemu wsparciu patronów niedługo uda mi się kupić drugą kamerę do studia, aby móc z łatwością kręcić dla Was poradniki na dwa ujęcia kamery. Do tej pory muszę latać z kamerą, przekładając ją ze statywu na statyw oraz tęgo myśleć, jak to wszystko zaplanować w tak zwanej pre produkcji. Z dwoma kamerami będzie o wiele łatwiej i szybciej. Może dzięki temu dam radę nawet kręcić dla Was dwa poradniki tygodniowo. A teraz kliknij w to wideo, jeśli chcesz opanować podstawy teorii muzyki w nie więcej niż dziesięć minut. Cześć!